Keep on rolling, baby.
Nasi starzy bohaterowie Edward i Jacek powracają, ale czy będą sami, to się okaże. Tym razem Górniczej Dolinie i Khorinis zagraża przejebane zagrożenie. Czy to będą kurwa transwestyci, zoofile, pedofile czy coś bardziej pojebanego? Bohaterowie zmierzą się z tymi trudnościami, będą mieć przesrane na całej linii. A co będę pierdolić? Wiadomo tylko jedno, początek będzie inny od dziwnych przygód Edwarda i Jacka.
To the six, Jonesing for your fix of the Limp Bizkit mix. So where the fuck you at, punk? Shut the fuck up and back the fuck up while we fuck this track up.